Cześć Wam, kochani! Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes. Zapraszam Was na pogadankę o zapachach i to z Waszego polecenia. Zapraszam. Ponieważ zrobiłam taki post na swojej społeczności i poprosiłam Was o pisanie marek, które bardzo lubicie, na których polegacie, w które walicie w ciemno. No może nie każdy ten post tak zrozumiał, po prostu zapytałam Was o marki, które bardzo lubicie. I licznie mi odpowiadaliście, wręcz pisząc niektórzy z Was zapachy, które po prostu uwielbiacie. I ja postanowiłam zebrać do kupy to, co żeście mi tam napisali, kupić odlewki tych perfum, żeby je sobie potestować i móc stwierdzić, czy nadajemy na tych samych falach. Pierwszą rzeczą, o jakiej chciałabym Wam powiedzieć, to jest na pewno fakt, że jesteście w większości osób, które mi piszą, są to osoby, które bardzo lubią zapachy przyprawowe, przede wszystkim jakieś, zdecydowanie jakieś, nie jakieś świeżynki, które nie do końca są do zdefiniowania, ale takie bardzo konkretne zapachy, które na pewno Was definiują. Ja zakupiłam sobie 4 zapachy z Waszego polecenia tak naprawdę. No i pogadamy sobie o tym. I tak, zacznę może od tych, które też dzisiaj mam na sobie i jest to Hermes Jour d'Hermes EDP. Tu jest 3 ml tej odlewki. I fajnie, że to jest odlewka, bo wiem, jak pachnie zapach normalny, a nie próbka, która jest podbita specjalnie, żeby dany zapach zareklamować. Była jeszcze polecajka Hermes, coś tam Nil, ale ten zapach, tego zapachu nie mogłam znaleźć jako odlewki. W związku z tym chyba ten zapach postaram się kupić. Jeszcze nie gwarantuję, dlatego że w ostatnim czasie kupiłam praktycznie wszystkie zapachy ze swojej wishlisty. Został jeden, który mam nadzieję, że dostanę na urodziny, a tak naprawdę to chyba wszystkie, które były na mojej wishliście, już się znajdują u mnie.
Tak Wam tylko powiem, że jest to Irresistible, jest to też ten Nomade d'Egypte. No sporo, ale też zapachy, jest właśnie odlewkę kupiłam sobie Ganymede tego zapachu i jest dokładnie taki sam jak ten, który mi przesłałaś, Agatko. Jest przecudowny i przepiękny, ale to tylko takie wtrącenie, bo ogólnie o pewnych zapachach to Wam jeszcze powiem i zrobię taki oczywiście film, a dzisiaj o tym. I powiem Wam, że to jest tak dziwny zapach. To jest zapach troszeczkę mi zalatujący jakąś chemią, tak jakby delikatnie zalatujący jakąś chemią, ale też bardzo mocno cytrusowo-mydlany. Ma takie zaleciałości. Generalnie mogę skategoryzować go troszeczkę jako zapach czysty, bo z tą czystością mi się niezwykle kojarzy, ale jednocześnie jest to coś intrygującego i coś, czego wcześniej nigdy nie czułam. Jest tu coś bardzo mocno skręcającego w taką kwaśną stronę. Jest jakiś, oczywiście nut nie znam i się nimi nie sugeruję, tylko tym, co czuję, to cały czas powtarzam wszystkim, którzy są nowi. Ogólnie Wam powiem, że tego zapachu ja po prostu nie do końca wyczuwam. W sensie takim, że ja się nim popsikam i ja go testowałam już, <laughs> ale testuję go tylko na nadgarstkach, bo tylko na nadgarstkach jak coś tam robię, to go czuję, a tak generalnie to nie za bardzo. I on jest bardzo ciekawym zapachem. To jest zapach bardzo świeży, trochę za mało trwały jak dla mnie. Po testowaniu tego zapachu zaczęłam tak się zastanawiać, czy ten właśnie Hermès, napiszę Wam nazwę, coś Eau de Nil czy Jour de Nil, nie pamiętam, słuchajcie, ale napiszę Wam. To jest zapach, to jest, słuchajcie, woda perfumowana, a tamten właśnie, o którym Wam mówię, który też został polecony przez Was, to jest woda toaletowa. I się martwię, ponieważ jeżeli ja tego za bardzo nie czuję, to się martwię, że tamtego, jak jest wodą toaletową, chociaż to tak naprawdę też nic nie o niczym nie świadczy, ale mogę go nie wyczuwać. No nie wiem, zobaczymy, czy zaryzykuję, ale ten nie trafi do mojej kolekcji, dlatego że po prostu ja go nie wyczuwam, ale jest naprawdę bardzo ciekawym zapachem. Jeżeli u kogoś jest on całodniowy, to myślę, że bardzo fajnie czymś takim pachnieć. Dalej, to nie jest, to jest taka polecajka wasza z, nie wiem, ileś filmów temu. Przypomniało mi się, że polecane był mi Guerlain Shalimar i ja mam EDP, bo jest też Eau de Toilette. Powiem Wam szczerze, że ten zapach chciałam poznać od bardzo dawna. Na wielu kanałach jest to klasyk, jest ukochanym klasykiem wielu. Natomiast bałam się tego zapachu z prostej przyczyny. Nie przepadam za zapachami vintage. To jest wszystko to, czego ja ogólnie nie lubię. A jednak Shalimar głównie tak jest opisywany. To jest zapach tak ciekawy, tak intensywny, mocny, dymny, jakiś. Kurczę, słuchajcie, ten zapach zrobił wrażenie na większości osób, które mnie w ten dzień czuły, kiedy ja go testowałam. Jest niezwykle trwały. Trwałość ma i projekcję ma ogromną. Po prostu ciągnie się ogon za tym zapachem niezmiernie. Na korytarzu długo mnie jeszcze czuć. Trwałość jest powalająca tego zapachu. Nie wiem, jak jest z Eau de Toilette. Mówię Wam o Eau de Parfum. I to jest tak naprawdę wcale dla mnie nie vintage, bo mi się vintage kojarzy z ostrą różą, z czymś takim alkoholowym, aldehydowym, z czymś dziwnym, takim jak męskie brutale. To jest trochę taki vintage dla mnie. Natomiast to o ludy, o ludy. Ja myślę, że Shalimara to chyba trzeba mieć. Wręcz jak się ma kolekcję perfum i się mówi o perfumach, to Shalimar nieraz może być takim zapachem, do którego warto wrócić, a może nawet nie wrócić, do którego warto się odnosić w porównaniu z innymi zapachami. Mam wrażenie, że to jest klasyka klasyki w najpiękniejszym wydaniu. To jest Dziwna dymność, dlatego że ona, mam wrażenie, że jest odrobinę świeża. Ojejku. Opisanie tego zapachu nie jest dla mnie łatwe, bo on dla mnie w ogóle się zmienia. Przychodzi różne fazy, jest momentami dla mnie wręcz trochę słodkawy, momentami bardziej dymny, a jeszcze innym momentem jest trochę przyprawowy, a trochę mydlany, tylko nie mydlany w tym sensie, tylko taki świeży, po prostu ta świeżość jest taka czysta. To jest naprawdę niesamowity zapach. Wyjątkowy. I jestem w szoku, bo jak się nim na początku popryskałam, to byłam pewna, że wszyscy, którzy mnie czują, powiedzą, co to jest. I na pewno na przykład moja przyjaciółka, gdyby poczuła ten zapach, znam ją na tyle, że wiem, żeby powiedziała, co to. Ale ona też nie lubi Coco Mademoiselle zapachu. Uważa, że jest brzydki. No. Ale to jest piękne. Ten Shalimar nie ma dla mnie tu nic vintage. Dla mnie to jest zapach trochę czystości, trochę dymności, momentami przyprawowy, ale tej przyprawowości jest bardzo mało w porównaniu do zapachu, o którym Wam zaraz powiem. To jest naprawdę ciekawy i bardzo interesujący zapach i bardzo się podoba otoczeniu, słuchajcie. Jestem w totalnym szoku. Także Shalimar EDP, coś pięknego. Teraz Wam powiem o polecajce kolejnej. To jest Kenzo Jungle L'Elephant. Ja myślałam o tym zapachu. To jest EDP. Myślałam o tym zapachu, nosiłam się z tym, żeby w końcu go wypróbować. Też przez to, że Agnieszka z kanału Green Tea ciągle o nim mówi i w większości jej zestawień ten zapach jest. No i pomyślałam sobie, dobra, trzeba to sprawdzić, żebyśmy wiedziały obie i się rozumiały, o czym gadamy w swoich filmach. I ja nie przypominałam sobie, co ona mówi o tym zapachu, dlatego żeby się absolutnie tym nie sugerować i powiedzieć Wam swoje własne, prywatne doznania zapachowe.
I ten zapach jest cudowny. Jest przepiękny, jest przekozacko poprowadzony, jest bardzo przyprawowy, ale jest też słodkawy, jest też momentami owocowy, momentami jest przyprawiony jakąś przyprawą korzenną, może jakimś, nie wiem, cynamonem albo jakimś kardamonem. Ten zapach ma wręcz dla mnie momentami odrobinę cytrusowości połączonej właśnie z jakimś cynamonem, ale one są tak piękne i tak cudownie projektują. Bardzo projektują. Są bardzo trwałe i są mega wyjątkowe. Niesamowity zapach. W ogóle przypomina mi zapach ciasta z dzieciństwa, tylko mama je robiła, jak ja byłam bardzo malutka, później już nigdy go nie robiła. Lubowała się w cappuccino cieście robić i wuzetkę i to były dwa ciasta, które później już u nas cały czas były, ale do pewnego momentu robiła takie właśnie ciasto. Ono było bardzo proste i jak w domu unosił się zapach, to trochę właśnie czułam ten zapach, który jest w Delefancie. Naprawdę przepiękne. I one nie są też oczywiste. One nie, wydaje mi się, nie każdego porwą i nie każdy je polubi. Trzeba być w pewnej fazie już zapachów. Trzeba być przejedzonym już zapachami świeżymi, prostymi, takimi pięknymi w swojej prostocie. Trzeba już poszukiwać innych doznań, żeby ten zapach polubić. Wydaje mi się, że on po prostu nie jest dla każdego. I on się zmienia. On w pewnym momencie w ogóle w ciągu dnia zaczyna być na mnie bardzo mocno przyprawowy, taki pieprzowy, paprykowy, no multum, multum takich ostrzejszych przypraw, takich wibrujących w nos. A później znowu jest taki moment, kiedy one się trochę na mnie ułagadzają i znowu czuję jakby taką cytrusowość z cynamonem.
Przepiękny jest ten zapach, niesamowity, także już rozumiem Agnieszkę, co ona w tym zapachu widzi. I teraz ostatni zapach, to jest zapach Dior Dune, chyba Messa mi go poleciła. Znaczy nie, ona mi nie poleciła, ona powiedziała, że to jest jej zapach wszechczasów i nie zmienia tego zapachu i od lat jest tylko ten. I to jest, słuchajcie, zapach, w którym zakochał się mój Wojtek. Co mnie ultra zdziwiło. I Duna chce mieć. To jest tytan trwałości, to się utrzymuje jak jakiś beton na skórze. Cała pościel, wszystko, cały czas umyjesz się i dalej, no po prostu, ale on jest wspaniały. Jest to wszystko podbite drzewem, może lasem, jakąś iglastością. Bardzo tu wyczuwam nuty leśne, bardzo wyczuwam nawet takie grzybobranie, kiedy z mchu wydobywacie grzyb i ta grzybnia tak pachnie, kiedy właśnie ten mech tam sobie rośnie i go tak zruszacie i on zaczyna swoją woń ulatniać. Pełno mam takich skojarzeń z różnymi leśnymi zapachami. A jest mi to tym łatwiej, że ostatnio właśnie to albo jeżdżę rowerem po lasach, albo chodzę i spaceruję po lasach. Naprawdę jest ten zapach bardzo wyraźny. Także jakaś nuta przyprawowości jest, tylko nie jestem w stanie wyodrębnić jaka, ale wszystko leży na totalnie leśnych nutach. Niesamowicie projektujący zapach, niesamowicie pięknie układający się na skórze. Cały czas mam wrażenie też, że tak jakby sunie po tej skórze i się tak przeobraża. Czasem czuję bardziej leśne, czasem wręcz czuję takie słodkie nuty bursztynu, coś takiego, nie wiem, ten zapach wywołuje u mnie totalnie przyjemne i wspaniałe doznania. Wojtek mój się totalnie w tym zapachu zakochał. Powiedział, że jest tak przepiękny, że jest niesamowity, jest inny i jest przepiękny. I ja się z tym w 100% zgadzam. Także jeżeli miałabym powiedzieć, to tak, Jour d'Hermès, no nie, bo ja po prostu, to jest świeżynka, którą ja słabo czuję, ale chciałabym zaznaczyć, że jeżeli na kimś ten zapach jest bardzo trwały, Spróbujcie sobie zakupić próbkę, odlewkę właśnie bardziej proponuję, po to, żeby, bo zapach jest niesamowity, jest totalnie inny i będziecie pachniały totalnie inaczej niż wszyscy, ale pod warunkiem, że na Was będzie trwały. Jeżeli chodzi o Shalimara, to jest chyba coś, co trzeba mieć. To jest coś po prostu pięknego, innego. Mi zalatuje trochę taką właśnie mydlanością, czystością, ale też różnymi, no coś niesamowitego ten zapach. Także Shalimar musi wejść do mojej kolekcji. Kenzo L'Elephant, myślę, że czas się z nim przywitać. I tylko nie wiem, czy wezmę sobie po prostu odlewkę 10 ml, czy zakupię flakon. Tego jeszcze nie wiem, pomyślę. Po prostu mam tyle tych zapachów. Ja, słuchajcie, ostatnio nie używam swoich perfum praktycznie w ogóle, bo albo właśnie coś testuję, albo kupuję coś nowego i testuję te coś nowego i non-stop nie mogę sięgnąć po swoje stare zapachy. Trochę już jestem tym zmęczona, bo chciałabym popachnieć czymś, co tam mam, a po prostu ciągle coś testuję. Ale też jestem ciekawa nowych zapachów i koło się zamyka, jak ja to mówię. Po prostu usunę niektóre zapachy z mojej kolekcji, jak na przykład Nina Ricci, bo jeszcze tego nie zrobiłam, nie usunęłam, ciągle one, te zapachy tam są i zrobię miejsce dla tego, co naprawdę lubię i mi się podoba. No i na koniec Dior Dune, który też muszę mieć, to są zapachy, które mnie bardzo interesują. I powiem Wam jeszcze jedno. Sama jestem w szoku, że zaczynam tak bardzo skręcać z zapachami i tak bardzo szukać już takich mocnych kompozycji. I chciałabym, podsumowując te cztery zapachy, powiedzieć Wam, że mimo wszystko o tym, że wam mówię, że to są jakieś takie przyprawowości i tak dalej, dymności, to nie są zapachy przytłaczające, to nie są zapachy, które wzbudzają ból głowy i to nie są zapachy odrzucające kogoś, kto lubi świeżynki. Bo tak jak mówię, w większości z nich tę świeżość wyczujecie. W jednym świeżość czystości, w drugim świeżość lasu, w trzecim świeżość jakichś cytrusów, no coś takiego, w tą stronę bym poszła. Więc to są takie klasyki, bo i Dune, L'Elephant zresztą też jest pewnym klasykiem i Shalimar to już kompletnie, które wydaje mi się, że jeżeli się interesujecie zapachami, to tak jak ja, trochę może późno, ale lepiej późno niż wcale, warto nimi się zainteresować, warto je mieć w kolekcji. To są wyjątkowe zapachy, też na wyjątkowe okazje. To nie są moim zdaniem codzienne zapachy, ale Cudowne, naprawdę cudowne. Ja je używałam teraz latem, gdzie było gorąco, testowałam je i one się świetnie sprawdzają. Dlatego, tak jak mówię, warto sprawdzić sobie odlewki. Ja serdecznie polecam. Jour polecam Hermesa jak najbardziej, tyle że na mnie trwałość jest mnie niezadowalająca niestety. Ale się rozgadałam i tak mogłabym gadać o tych zapachach i gadać i Wam je polecać, tak jak Wy mi je poleciliście. I cieszę się, że postanowiłam to sprawdzić. Dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego. Pa!